Cześć wszystkim, witam was dzisiaj w grze Need for Speed Hot Pursuit. Dzisiaj zaczniemy kolejną część serii Let's Race. Dzisiaj będzie to o, jakby pierwsze misje z kariery właśnie w tej grze, więc zaczynamy. Pierwszy opis będzie właśnie Seacrest County, więc ja się zamykam, a wy słuchajcie.
Seacrest County has become the ultimate place to speed, a playground for the most exotic cars and drivers in the world. But this is not a lawless place. Constant competition has led to the creation of the world's fastest police force, Seacrest County Speed Enforcement. The S C P D spare no expense to redline it all the way and make you pay. Every day, new drivers still show up and attempt to tame Seacrest County and outrun the law. The pursuit for the ultimate drive starts here. Which side are you on?
Tak, ogólnie gra toczy się tutaj w pięknym terenach Seacrest Country, gdzie no, mamy wybrzeża, piękne góry, pustynię. Dzisiaj zajmiemy się tylko kilkoma jakby misjami z no, bardziej nielegalnych, czyli no tutaj, proszę.
Entry in the Roadsters Reborn race event is confirmed. In this showcase event, you will unleash the true potential of the Roadster as you compete against other drivers in a race along the Seacrest County coast.
No, dzisiaj zajmiemy się roadsterami i innymi samochodami. No.
Use your driving skills to outmaneuver the opposition and take a medal. Your reputation is measured in wanted levels.
Tak, tutaj jest piękny opis.
Currently, you are not registering much activity and are classed by the S C P D as a level one speeder. The greatest drivers win the races and outrun the law with style and are classified as level twenty, most wanted.
Tak, a dążymy do dwudziestego. Mm.
Your daily activity is measured as bounty. The harder, faster, and more dangerously you drive, the more bounty you will earn. Win races, beat your rivals, and stay one step ahead of the cops to increase your wanted level and get access to new cars and entry into the toughest events. Your car is equipped with a race spec nitro system.
Tak, czyli ulubioną rzecz wszystkich.
Use this system to gain a rapid acceleration increase.
O, no wszystkich.
Nitros will only charge if you drive dangerously. Drive in oncoming traffic lanes, near miss other vehicles, drift corners, and take shortcuts to gain the most nitros.
No, to tyle na wstępie.
This race has restricted entry requirements.
Tutaj mamy na razie tylko jeden samochód, czyli Boxster Spider.
You can choose any of the available cars to drive in the race. Some cars are locked at this time and will become available as you increase your wanted level.
Więc chciałbym go wybrać. O, no proszę. I weźmiemy... O, biały.
Porsche engineers have realized.
Tak, tutaj ogólnie jest fajnie zrobione całe menu, bo jest praktycznie interaktywne, wszystko się mówi, wszystko tam działa, ogólnie opisy. No tak, ym, gra jak każda za pierwszym razem nagrywania sprawia problemy, więc to jest już drugie nagranie. Zobaczymy, czy będą jeszcze kolejne próby. Tutaj mi jeszcze się pokazuje, że nagrywamy trzy minuty, więc wstęp już jest, proszę bardzo. Tak, i ogólnie będziemy się tu ścigać. O, piękne góry.
I zaczynamy pierwszy wyścig. Edge of the Earth w tym C T. No, muzyka tu jest do-, dość... Oj, pod czym to było? O, pod shiftem. Tak, e, ustawienia jeszcze nie wszystkie są zapisane pod grę. Ale i tak głównie będzie, e, wszystko będzie pod kierownicę, która wraca już w poniedziałek do nas. Więc w poniedziałek będzie już... No, w poniedziałek będzie, e, Minefox Adventure. No tak, zapowiadam już teraz. E, no, ponieważ co, questy zostały naprawione, przynajmniej u mnie. E, po prostu wpisałem slash quest help i wpisałem wszystkie komendy, jakie tam były. W końcu jedna zadziałała. E, I tak, co będziemy robić w tej grze? Od razu mówię, że grafika akurat tutaj na nagraniu nie będzie powalająca, no bo mm, Fraps ma swoje wymagania. E, w pierwszym... Uu, za pierwszym razem mi przegrał nagranie, bo chyba była za wysoka jakość. Teraz postarałem się, wyłączyłem drugi ekran, żeby go tam nie rozpraszać. Powinno być ładnie. Uuu, za szeroko. Tak, poszedłem po zewnętrznej, teraz trzeba ich dogonić. Ponieważ my tu mamy wygrać, a nie przegrać. Tutaj zakręty na nitrze. No bo nitro jest głównie do tego, żeby przyspieszyć, a nie, że jak już mamy pełną prędkość, to wtedy dajemy. A przy nitrze łatwiej się zakręty pokonuje, co też bardzo lubię. Tutaj w ogóle jest taki bajer, że jak wam pokażę, to jest bodajże tutaj. O, cykniemy sobie światełka. Fajnie wygląda wtedy biały spider. O, no powiedzmy, że wyprzedziliśmy gościa ładnie. Jedziemy dalej. Ogólnie gra jak mi się podoba. Grę mam dwa lata, praktycznie od premiery. No tam kilka dni po premierze kupiona. E, oczywiście... No dobra, to na razie się wypowiem na temat gry. E, gra jest zrobiona w innej tematyce niż Underground, bo to oczywiście dziesięć, nie, nie dziesięć lat, o, dwa tysiące dziesiąty, siedem lat robi swoje. Gra się zmieniła, tutaj podchodzą bardziej do egzotyki kar, e, samochodów, kar, tak, egzotyki kar. E, podchodzą do egzotyki, do szczegółów. Tuning ogranicza się do wybrania kolorów. No tak, miło mi wiedzieć, ale już kilka razy używałem. No, gra intuicyjna, <laughs> powiedzmy. A jednak przy takich grach bardziej opłaca się mieć kierownicę, bo to jednak gra wyścigowa ma pewne wymagania. To nie są już te gry właśnie z tych lat, kiedy no, do gry wystarczyły strzałki i... Uuu. Oj.
Nie da się tego niestety przyspieszyć, ale no, mały wypadek. No, no, dwie sekundy teraz już stracę do rywala. dwa i pół kilometra do pokonania do mety. Ale ponieważ my jesteśmy sprytniejsi, sprytniejsi, więc użyjemy skrótu i pojedziemy tu bardziej inteligentnie. Grę przechodzę drugi raz. Czym ją wybrałem do e, serii? No, wybrałem ją po to, ponieważ jest, no, nie jest zbyt długa, więc nie chcę jej przyciągać w nieskończoność. Jest dość ładna, jeśli chodzi o grafikę. Co prawda elementów fabularnych nie ma, powiedzmy, że fabuła ogranicza się do tego, co y, mówi nam przewodnik, czyli udoskonalenia w samochodzie, samochody, te rzeczy. I tak, siedem minut, pierwszy ten, pierwszy wyścig za nami. Hmm. Tak, i co ogólnie do tej gry? Jak teraz każda gra, to jest... No, teraz mamy y, biuletyn, czyli co nowego doszło do naszego garażu, do wyboru. Dostajemy Mazdę R X osiem. Tam bardzo lubię, cenię za to, y, że raz, jest produkowana bardzo dobrze przez Japończyków, a jeśli chodzi na przykład o gry, czy tego typu rzeczy, no, zawsze ją jakoś lubiłem, Most Wanted, te rzeczy, no, sama się przyciąga. A tu Musical Cars, czyli samochód ciężki, ale bardzo silny, znany w Ameryce, gdzie wyciągają bardzo dużo prędkości. I teraz następna, czyli Hot Pursuit, czyli po prostu pierwszy pościg. Z tych wszystkich trzech, ponieważ już nagrywam to drugi raz, ten jest najmocniejszy, ale proszę tutaj, jak ktoś chce porównać, są statystyki. Prędkość maksymalna od zera do setki, koni mechaniczne jeszcze inne, ale my na razie jedziemy. A, i tak, co do właśnie co zacząłem, to jest bardzo duży jakby nacisk na to, że Microsoft na przykład ma tego swojego live'a, Steam ma, no jest Steam, jest Live i jest no to E A Origin, czy jak to się tam czyta. W każdym razie tak, zauważyłem, jeśli o mnie chodzi, to najlepszy jest Steam, potem jest Microsoft Windows Live, chociaż też sprawia dużo problemów. I na końcu jest właśnie Origin. Czemu? Ostatnio właśnie yy, chciałem nagrywać tą grę, ale mam niestety dwa konta. Kiedyś dało się to tak fajnie połączyć yy, w E A, jak mieli jeszcze swój własny system, yy, że można było łączyć konta, wiązać tutaj, powiązać konta. Teraz niestety już tego nie ma. Skiepścili to na maksa, jak tylko się dało. I no muszę grać tutaj na swoim starym koncie, no ale co tam.
Tutaj będziemy mieli pierwsze spotkanie z policją. No, dzisiaj lamię, bo no właśnie jak mówiłem, kierownicy nie mam, ale znam tutaj jeden sposób na policję, bo ona się chowa, tutaj lusterko nam pokazuje zaraz za tym zakrętem, więc my z chęcią jej przywalimy w sam tył, żeby wykluczyć ją z wyjścia. No, nie wykluczyliśmy jej, ale... U, no, skołowaliśmy ją, <laughs> jeśli tak to można ująć. W każdym razie najlepszy sposób na nitro to jest właśnie rozwalenie policji yy, za jednym zamachem, wtedy dostajemy cały wskaźnik. I ogólnie tak, jak to najlepiej wykonać? Po prostu jak widzimy stojący radiowóz, musimy z niego wjechać z całej siły. Wtedy ukaże nam się pełny pasek. Uuu, za szeroko. Uuu, ładnie, ładnie, ładnie. Ale żem zlamił. Jakby wjechać w ten radiowóz, o właśnie. Tak, i w ten sposób dostajemy pięćset punktów notowań, to też. Ale dostajemy także pełny pasek of nitro. My tu wjedziemy na skróty. Na szybko. Uuu, zjechałem w zły zjazd. A gdzie jest? Uuu, no to pięknie. Wiecie co? Ja tu tak to zlamiłem. Ile mamy do mety? Jak do mety będzie no, siedem kilometrów, dobra, wyrobię się jeszcze. Może. Nie jest tak źle, mogło być gorzej. Tak, tak, wjedź w niego. Oż ty. Są policję, wypadałoby delikatnie. A, to nie jest policja. No to zmienia postać rzeczy. Tam jest policja. Ale ja tu jestem sprytny, więc ja to sobie dołożę. O, tutaj kilka razy jedziemy. No, chyba sobie żartujecie. Jak ostatnio nagrywałem, miałem problem z wielką ciężarówką. Teraz, no, tutaj ładnie otoczenie też się całe zachowuje. Wcześniej miałem problem z ciężarówką cztery do mety. Wyrobimy się jeszcze. Jedź ty. Tempa policja. Znaczy, o, w tej grze o to chodzi. Jeśli ktoś e, z policjantem ma w rodzinie policjanta, to niech się nie obrazi, bo to chodzi mi tu bardziej o grę niż o całą resztę, bo ja przyznam, też mam w rodzinie, bo no, część tam w rodzinie jest, no, pracuje w policji, więc no, żeby nikt nie miał za... Uuu, tak! Tu popełniłem największy błąd, jaki mogłem. Zlamiłem totalnie, więc tutaj już nie ma przeproś, tutaj muszę powtórzyć. Ale chodzi o to, że tutaj jest bardzo czuły ręczny. Jeśli chodzi na przykład o inne gry, to tam spokojnie, ale tutaj jak ręczny wciśniemy, to praktycznie stajemy w miejscu. To się przydaje, jeśli chodzi o pościgi z dowolnym terenem, ale w wyścigu tylko hamulec. To nie wiem, czemu ja włączyłem ten ręczny, ale zaczynam się rozgadywać na bezsensowne tematy. Mamy dwanaście minut nagrania, więc jest całkiem nieźle.
I tak, co mogę teraz powiedzieć o tej grze? Zacząłem o tych platformach Steam, Origin. I właśnie Steam według mnie jest najlepiej zrobiony, no bo jest praktycznie wszystko dostępne, widać wszystko jak jest, to najbardziej przejrzysty system z tych wszystkich. E, teraz tak, e, Windows Live. Co, co by tu dużo mówić, utrudnia jeśli, życie, jeśli nie mieszka się w Ameryce albo w Anglii. Zjadę, zjadę. E, bo właśnie tamten system jest bardziej nastawiony na no, takie większe kraje. E, ogólnie, jeśli chodzi o to. Jeśli jak instalowałem pierwszy raz grę właśnie pod Windows Live, to instalowałem ją chyba z cztery godziny, bo miałem jakieś problemy, e, jeśli chodzi o konto, założenie konta, takie rzeczy, masakra z tym była cała. Ale i tak to nie jest najmniejszy problem, bo właśnie tutaj, jeśli chodzi o Origin, to jest już kompletny, no, jakby to powiedzieć, najgorszy system jaki był. Teraz Microsoft już nie jest taki tępy. Ostatnio instalowałem grę, to już poprawił się. I to bardzo, ale kiedyś to uh, nawet powiem, że był gorszy od tego Origin. Teraz Origin jest według mnie najgorszy. No, no, ogólnie jeśli chodzi o samą obsługę systemu, nie wiem czemu nie mogą zrobić e, opcji, żeby we wszystkich grach, znaczy ogólnie, żeby Steam... <laughs> Znaczy wiem czemu nie mogą zrobić, ale czemu nie mógłby być na przykład jeden system, jeśli chodzi o, o gry. A wszystko wynika z tego, że każdy chce zarobić. I kończy się to tym, że utrudniają życie i, i graczom, no czasem też sobie, bo e, wtedy trzeba więcej wydać na support. A jeśli chodzi w ogóle o support od Electronic Arts, to jest, no, jeśli napisze się tam coś komuś, to no gdzie mi w tył wjeżdża? Wbijaj w auto. Aż ty chamie, nie ty. Nie chciał się odczepić, no jak tak można? Teraz też opłaca się też słuchać, e, co się dzieje e, w radiu, znaczy w, tak jakby w C B radiu, czy co to tam jest, e, bo czasem można usłyszeć o blokadach, o blokadach drogowych. No proszę. No, slide is good. Tutaj w ogóle jest bardzo fajny e, tryb, jeśli chodzi o rozgrywkę na e, ślizg. Ja tu wyłączę nitro przez chwilę, bo na nitrze nie da się e, za bardzo manewrować. W każdym razie jest to bardzo fajny tryb. W poślizgi wchodzi się praktycznie jadąc. Jak tutaj przed chwilą zlamiłem, wjeżdżając w samochód. O, i proszę, dostajemy full of nitro i pięćset punktów notowań. Znowu. Eee, ile mamy? No to jeszcze to trochę nitra zostawię sobie na wszelki wypadek. W razie wpadki z overrodzeniem czy z czymś innym.
Żeby nie zapeszyć. I ogólnie tak, gra jest bardziej nastawiona na zręczność niż na symulator. Stare gry, jeśli chodzi o to, bo taka jest różnica, że w każdym terenie praktycznie albo masz, macie asfalt, albo inny teren. Jest asfalt lub co innego. Jeśli chodzi o asfalt, prowadzenie jest takie same. Jeśli chodzi o inne rzeczy, śnieg, żwir, piasek, te wszystkie trzy są takie same. Jeśli się zjedzie z drogi, są jakby dwa tryby jazdy. Więc to, no tak trochę słabo. Tak samo jak zacznie padać deszcz, to jeszcze w tym undergroundzie było y, słabsze jakby. Były różne zniekształcenia, jeśli chodzi o przyczepność, o jazdę. Tutaj wyświetla nam się piękny profil mój. E, tak. Mamy podejrzany poziom ściganego numer dwa. Możemy zadzwonić pod jakiś tam numer, ale nie polecam. Bo po pierwsze szczarżują was za roaming, a po drugie to nikogo się nie dozwonicie. I tak, ciągnąc jeszcze... No nie, to już chyba wszystko powiedziałem, jeśli chodzi o supporty E A, Steam i... O, no, Origin, Steam i Windows Live. No proszę, Camaro S S S, następny Musical Car. Bo to jest, jak już mówiłem, czy będę mówił, czy w ogóle, teraz już się mieszam, tak to jest jak się nagrywa pod rząd <laughs> to samo. W każdym razie jest to jeden mały podgląd z chęcią. Tu jest pewien problem z ciężarówką, <laughs> miałem ostatnio, że wbijałem w nią praktycznie z całej siły przy prędkości załóżmy dwieście pięćdziesiąt na godzinę, wbijam w plecy ciężarówkę, staję w miejscu, nie wiem, o co chodzi. Niby wiem, ale tak dziwnie się czuję, że powinien samochód być zdewastowany, cofać, nie wiem, wylecieć gdzieś, a on po prostu stoi w miejscu przed ciężarówką. Tak, i tutaj jeszcze mogę się wypowiedzieć trochę o fizyce tej gry, bo tutaj jeszcze nie mówiłem. Pamiętacie, jeśli ktoś oglądał właśnie Let's Race Undergrounda, pierwszy epizod, to tak, tam było widać, jak bodajże na Street Xie mówiłem, że jeśli wjedzie się w ściankę albo w, w kant ścianki, którego nie widać tam tekstury, a niby jest tam ścianka, to automatycznie się zatrzymujemy. Jeśli wjedziemy w coś, nie wiem, w krzaczek czy coś takiego, to też z automatu wstajemy, jeśli nie było tam nic zrobione. A tutaj każdy element praktycznie ma trochę inną fizykę. Znaczy chodzi o to, że jeśli wjedziemy w drzewo, to albo drzewko małe się złamie, albo zatrzymamy się na drzewie.
A jeśli wjedziemy w taki znak, to albo się od niego ładnie otrzemy, będzie widać wszystko tutaj pięknie, tak jak tutaj. Znaczek się nam nie przewrócił, tylko został wygięty. No nie pokażę wam tego, bo nie, nie pamiętam, pod którym mam e, patrzenie w tył, więc przepraszam was za to. Tutaj mamy pięknie lotnisko, elementy otoczenia, wszystko pięknie, ładnie. Grafika może być gorsza, ale to Fraps jednak ciągnie, więc nic na to nie, nie poradzę. Zastanawiam się nad tym. Jest jeszcze uuu, jeden sposób na nagrywanie. Powiedz, żebyś stanął przodem. Tak. Mamy dwie sekundy, nie dojedziemy. Tak, ta ciężarówka to zło. Dobra, mamy tutaj srebrny medal, nagrywamy dwadzieścia minut, więc możemy sobie to ładnie powtórzyć. To się powtarzało gdzieś tutaj, a niech to, o, powtórz, tak. E, backspace'em, tak, powtarzało się backspace'em. Ogólnie polecam grę. I czemu wolę nagrywać to niż iść do sklepu, kupić sobie rana i nagrywać nowszą wersję tej gry, tej serii, ogólnie gier. Czemu? Ponieważ ta gra Need for Speed Run, z tego co pamiętam, ostatnio kosztowała sto, około sto pięćdziesiąt złotych. A znaczy to niby nie jest nic nowego, bo z reguły właśnie Need for Speed tyle kosztują. Ogólnie każda gra taka. Teraz to jest standard mniej więcej, jeśli chodzi o gry tego typu. Ale chodzi mi tu bardziej o to, że grę można przejść tam załóżmy w trzy godziny. Co w przypadku moim, no to nie ma sensu, bo trzy godziny nagry-, znaczy nie, nawet grania samego bez nagrywania to jest no, mało, jeśli chodzi o rozrywkę, o fun, te rzeczy. Przepraszam, że mówię tam trochę z angielskimi, wiem, że to dziwnie brzmi, w języku polskim nie powinno się tego używać, ale no cóż, to cóż. Ej, wczoraj siedziałem do późna, instalowałem to, więc nie wiem, jak to będzie. W każdym razie, uuu, znowu w to samo miejsce. Nie wiem, czemu w tą siatkę się zaczepiam. Tutaj podciągniemy sobie trochę status nitra. No, piękny utwór. Sam raz na <laughs> szeroką drogę. Czer-, czarny, rozgrzany asfalt i żółty pasek na środku. Coś, za co uwielbiamy Amerykę i ich drogi. Za wyjątkiem oczywiście tan-, taniej benzyny w starych czasach. Tak, to była ta okropna ciężarówka, w którą wjeżdżałem. I proszę, teraz wyrobiliśmy się w, no, cztery sekundy mniej, trochę więcej. I mamy w ten sposób złoto. No co, jeszcze jeden. I tak, odcinki będą gdzieś około pół godziny, plus minus, tak żeby się mniej więcej wyrobić. O, mamy tutaj Z cztery S-Drive.
I tak, jak to będzie wyglądać? Seria będzie się pojawiała e, ta, cały czas, nie będę, nie będzie to typu random, czyli cały czas będziemy jakby w tej serii przechodzić po kolei. Seria randomowa to właśnie będzie Underground. Może pod koniec przejdziemy jedną misję policyjną, przechwycenie. Tutaj będziemy musieli, dobra, ja się trochę przymknę, oglądajcie, słuchajcie.
Welcome, Cadet. You have been accepted into the ranks of the S C P D, the world's fastest speed enforcement unit. You begin your career as a rank one cadet with limited access to the department.
Chociaż z drugiej strony tu jest to mówią to samo co przy tamtym, tylko że trochę inaczej.
The pinnacle of the speed enforcement unit are the rank twenty ultimate enforcers with access to any vehicle or pursuit resource required.
No, stróż prawa te rzeczy.
Your career with the S C P D will be measured on your performance in the field. All of your actions are monitored and recorded in the system as bounty. The more bounty you are awarded during an active mission, the faster you will progress through the cop ranks.
Tak, takie Lamborghini chciałbym mieć.
With each promotion, you will be granted further access into the S C P D, meaning access to new vehicles, equipment, and missions.
Jedno albo drugie, ale bardziej to drugie żółte.
Basic busting procedure is to bring the suspect to a halt or force the vehicle to stop with excessive damage.
O, i zaczynamy właśnie z podobną scenką, pewnie będzie też mamy przywalić w samochód, zatrzymać go.
As an interceptor, you are authorized to use any available force to bring the suspect in.
No w ogóle to chyba będzie ta misja.
The objective is to bust the suspect in the shortest amount of time, minimizing impact on the population of Seacrest County.
A, a propos.
All interceptor response cars are fitted with an S C P D nitrous system. Use this system to give your vehicle short bursts of acceleration, enabling you to close the gap or impact the suspect with more force.
Tak, nitro ogólnie w tej grze jest powszechne, więc wszyscy się cieszą, zadowoleni.
If the suspect gets too far away, there will be a limited time to re-engage before the assignment is over. Stay close and stay sharp.
Uuu. Czyli musimy go się złapać i unieszkodliwić.
Today you will be driving the Ford Crown Victoria. As you prove your value to the department, Command will make more exotic equipment available to you.
Tak. Czyli po prostu teraz mamy podstawowe auto, które jeździ praktycznie wszędzie, w, jeśli chodzi o Amerykę, znaczy bardziej o miasta.
Good luck.
A potem będziemy dostawać egzotyczne samochody, czyli no właśnie tak jak było na filmiku, takiego Lamborghini. A, tutaj ta misja ostatnio mi zajęła bodajże nawet poniżej minuty. A ciekawe ile teraz, nie wiem, może to był błąd po prostu gry, ja coś zepsułem. No tak dziwnie za szybko było. Jedziemy takim pięknym tutaj.
Officers in pursuit of a Mazda heading south on Three Points Road.
Mamy złapać Mazdę R X osiem. Czerwoną. Ścigają mnie oczywiście Fordy Mustangi. A teraz wkraczamy my Fordem Crown Victorią i przeganiamy oczywiście Fordy Mustangi.
Interceptor assistance is command approved and en route to your location.
Jesteśmy o wiele lepsi, sprytniejsi i ogólnie. Ech. To są fajne te wejścia w te sceny. Bardzo mi się podobają. I tu na to jest pewien sposób. Jeśli kto, ktoś grał kiedykolwiek yy, w gry typu z poś-, no właśnie z pościgami, to kojarzy manewr P I T. Jest to yy, Oj, popełniłem olbrzymi błąd, ponieważ teraz... No, powinienem go wcześniej podciąć, ale no, za szybko pojechałem. Ale ogólnie w manewrze pit chodzi o to, żeby delikatnie gościa zajechać z jednej strony i przywalić mu w tylne koła.
Target has been apprehended. All units stand down.
I wtedy ładnie się kręci. Dostaliśmy wyróżnienie z czasem szesnastu sekund. Wow. No, czujemy się, znaczy ja się czuję tak. Nowy rekord. dwadzieścia trzy sekundy, co ja mówię? Ciekawe, mógłbym popatrzeć, czy wyróżnienie to jest coś ważnego, czy nie. No i proszę, nowy pojazd. Dostajemy Subaru Imprezę W R X, czyli tą krótszą hatchback. Jeśli ktoś pamięta, w rajdach był kiedyś na, na nie popyt. Jeździł nim Planer Faust, um, Ken Block i jeszcze kilku innych. No może jeszcze zaliczymy jedno, czyli podgląd. Chodzi tu o testowanie nowego auta, czyli proszę, Lamborghini. W sam raz potem załapiemy się na no, dwadzieścia siedem minut, więc zakończymy to ładnie. Teraz się nic nie zacinało, więc wszystko powinno być już na YouTubie. No i co? Wrzesień jaki wrzesień, pierwszego września z oknem leje, wczoraj nie lało. Szaro buro, poniedziałek do szkoły, więc jeszcze będziecie mieli w sam raz niedzielny odcinek. Tu przewinąłem cutscenkę, coś się zacięło.
You are required on scene immediately.
Ale ogólnie chodziło o to, że mamy się pojawić na blokadzie drogowej. A blokada służy do tego, no, żeby nie przepuścić innych aut. Czyli złapać takiego delikwenta w pułapkę. Za szeroko? Nie. Tutaj musimy zjechać w prawo w pewien skrót. Niby nie jest on duży, ale zawsze pomaga, że dostaniemy to dwie, dwie sekundy kary albo nawet więcej za uszkodzenie mie-, mienia policyjnego. O, nawet więcej. I tu znowu wbijamy w lewo na kolejny skrót, który prowadzi przez piękną plażę, na której z chęcią bym się teraz wylegiwał, ale za chwilę trzeba będzie czymś się zająć. No, obowiązki są, trzeba je wykonywać. Więc tutaj delikatnie pojedziemy boczkiem. No a w ogóle co z serią z G T A miała być, nie ma, co się dzieje. Ogólnie nie ma jeszcze serwera, więc serii nie ma. Jak będzie serwer, seria będzie. Tutaj użyjemy nitra i wbijamy. Proszę, jakież wyczucie. Nowy osobisty rekord i wyróżnienie. Wyróżnienie to chyba dobrze, tak mi się coś wydaje.
Drugi poziom kadeta. I znowu biuletyn piękny, jakże piękny. Zdobyto nowy pojazd. No i Mazda, którą żeśmy ostatnio rozwalili. Pewnie jak, jakby to była Polska, to pewnie poskładali, przerobili, pomalowali. No, ale zobaczymy co dalej. Kolejny biuletyn. Czyżby Camaro? Nie, Ford. Jakiś koncept, ładnie. Hmm, to pewnie przerobiony Focus. A, no tak, bo koncept to, to w Ameryce Focus. Hm. Autolock. No, bardzo przydatne. To co? To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i w poniedziałek w Mindfox Adventure. To siema.